Witajcie. Jak widać, Domian nagrał o mnie film. Nie czekał za długo, więc zobaczmy. Tu już widzimy na starcie, jak się tłumaczy za mikrofon. Widać jego słabe miniaturki i jeszcze gorsze filmy. Trzeba informować, że są słabe. No widzisz, Domian. Zobaczmy po prostu. A jeszcze późno z błędem. Nie ma kropki. Jeden przecinek. Tutaj E powinno być. Tutaj Z. Tu U zamknięte. Tu ły. Sici. Sorry, jak słychać, że ktoś do mnie pisze, ale Domian, ty weź lepiej przeczytaj słownik ortograficzny, zanim zaczniesz nagrywać, proszę cię. Ale dobra. Play.
Elo, elo, tu Domian i dzisiaj chcę nagrać odpowiedź na dramy od Mr.
A już patrzę na mój...
Sandwicha, czyli takiego youtubera, który na mnie nagrał dramę.
Sprawdza subskrypcję.
I ogólnie to nagrywam to bardzo,
<laughs> Jeszcze mnie subskrybuje, bo się pewnie mnie boi. Kurde. O, on mi... Teraz, on wie, że będę to oglądał i tak jakby podprogowo mi pokazuje, że mi daje suba, żebym mu nic nie robił. <laughs> Dobra, oglądajmy dalej.
bardzo, bardzo późno, więc no mam bardzo ściszony głos i no sorry, jeśli mnie słabo słychać. Więc
A co, o pierwszej nagrywasz? Późno to jest dopiero 3:00 w nocy, a rano to jest 14.
no zaczynajmy.
Dzisiaj poznacie prawdę o pewnym wiadrowniku, którego pseudonimem jest Domian.
Ściszę sobie, bo ja mówię.
Wiele z was może go nie znać, a kilku może znać go bardzo dobrze.
Ja zdecydowanie znam go bardzo dobrze.
W tym filmie poznacie wiele dowodów na kupowanie subów przez Domiana i innych mniejszych
Dobra, nie mogę ściszać, bo go później nie słychać.
Czekaj, chwila.
przestępstw
Ja kupowałem sobie? Ja?
Tak, kupowałeś suby!
Jakie 73 suby mam?
No i co? No, kupiłeś.
Słuchaj, ja będę kupował suby. Mnie nie stać na grę za 3 zł, żeby sobie z Nachosem pograć.
No stać cię na tą grę za 3 złote, bo za resztę kupiłeś sobie suby. Przestań okłamywać w końcu widzów, lamusie.
A ja miałbym suby kupować?
Tak!
Weź, idź po prostu, idź pan.
Pokazywałem ci wykres, człowieku. I screeny z tureckim handlarzem. Dopełnionych przez niego. Jak widzicie na tych screenach przesłanych mi przez
Pewnie kaszle.
No właśnie, widać.
I ten Turek z memów.
Ty...
Dobra, znów mi wyłączyło nagranie, ale to dlatego, że wyłączyłem film. No i pewnie nie zobaczyliście, co robiłem. Pisałem w internecie Turek z memów. Pokazywały mi się jakieś memy, ale nie on. To jest prawdziwe jego zdjęcie. Dobra, kurde. Oglądajmy dalej.
Wiadrowników. Domian kupował suby i dislike'i dla mojego kanału od tureckiego handlarza.
Właśnie, to jest normalne zdjęcie. Z memów to on by był, nie wiem, sztuczne wąsy by miał i w ogóle. To jest prawdziwy Turek. Jego zdjęcie.
Choć brzmi to
Jak już mówiłem, no niestety.
niedorzecznie.
Ta, nie stać cię. To mama ci może kupiła, nie wiem.
Na oficjalnym Facebooku Domiana możemy znaleźć takie
Nie wchodziłem na Facebooka od paru miesięcy.
Ta jasne. Messenger to... <clears throat> Messenger to to samo co Facebook. Takie gimbusy jak ty siedzą w Messengerze cały czas i piszą z laskami.
wpisy jak
No dobra, powiem już tyle. Wszystko moglibyśmy... O wszystko można mnie posądzić, ale nie o to. Ja się raczej pytam, czemu on ma ciemny motyw Facebooka?
Bo mogę.
Pomocy, to powinno być nielegalne. <coughs> A tak już propos, jak on już gada, to w ogóle... Albo dobra, potem.
też
On ma problem do mojego motywu z Facebooka. Bo co? Bo czarny to gorszy? Domian jest rasistą.
chciałbym, żebyście spojrzeli na ten wykres pokazujący wzrost subów Domiana od ostatniego miesiąca.
Oglądałem cały. To nieźle.
Brzmi dziwnie, nieprawda? Też mi się tak wydaje.
Nie.
A pod moim
Co ty tam mamroczesz pod nosem?
ostatnim filmem, pod którym prawie wbiło 100 wyświetleń, możecie zobaczyć masową ilość łapek w dół. Ale co mi zrobił Domian?
No wszystkie już powiedziałem, że on ma kanał,
Jak to nie wiedziałeś?
Czemu wyciągam takie informacje na światło dzienne? Tak jak wspominałem wcześniej, Domian jest znany z serwera Wiadrowników,
na który serdecznie zapraszam.
I jeszcze reklamy robi, ja nie mogę. O Jezu, dobra. Jak gościu tak robi, to ja też zapraszam. Na dole jest link do mojego Discorda i do Discorda ekipy, z którą nagrywamy. Jak chcesz nagrywać z nami, to wchodź.
O, tutaj macie bardzo fajny serwer, mój Wiadrownicy, no, ogólnie
Dobra, ominę już tą reklamę.
no,
który ma ponad 100 członków. Jak widać też, właścicielem serwera jest Domian.
wow.
Tylko skąd on ma te 99 członków?
Srał.
103.
Myślę, że on nie ma
Około 100.
takiej dużej ilości przyjaciół i pewnie kilku sobie dokupił. A
Kolejny raz mówię, nie stać mnie.
Dobra, mama ci wykupiła, no. Albo jej ukradłeś kartę kredytową.
Jak widać na tym screenie, Domian nie za dobrze wypowiadał się o mojej osobie.
<laughs> To była długa i śmieszna rozmowa.
Śmieszna. Jak mnie wyzywałeś, to była śmieszna. No właśnie, teraz to śmieszna, a wcześniej to o, sandwich, ho, ho, ho. Ty weź lepiej. Żal mi cię.
Tak więc wybieraj, Domian. Albo się poddajesz, albo nagrywasz na mnie filmik.
Dobra. Patrząc, że w sumie już nagrywam ten film, to znaczy, że się we Francuza nie bawię.
Jakiego Francuza?
Przez co? To znaczy, że film chyba nagrywam. No. Więc
Przekonamy się, kto wygra.
nie ty, moja.
Czekam.
O, czekaj. No, tu wkleję wam o tako zdjęcie prawdziwe z tego screena.
Wziął... Jakie... Ja lamus. To są prawdziwe. Ja wycenzurowałem ich oczy, ich niki, a on daje sobie ich niki, jakby jak śmieci ich traktował. Nie wiem. On naprawdę nie szanuje członków swojej grupy. Ale widać, że to są inne screeny. I serio. Przecież widać, że to nie są te same osoby. Albo nie. Pewnie tak zrobił, że kazał kolegom coś napisać w tej samej kolejności, co tutaj jest napisane. No i tak zrobił. Serio. Jak można być tak żałosnym? No kłamiesz po prostu. Kłamiesz z nut. Co ja mam tobie powiedzieć? Nie, to jest prawdziwe.
Bo to jest Photoshop, a więc no.
Jeszcze śmieszy mnie to, że z telefonu to są screeny.
Słaba drama, moja jest lepsza na Nachosa i te sprawy, ty nie umiesz dramować,
Wszystko... I wszystko żart. Nie wiem, gdzie ty tutaj widzisz żart. Serio. Nycy, ty... Stary. Dobra. To chyba to jest koniec dramy. Bo z takim nieogarniającym człowiekiem nie da się robić chyba. Dobra, to chyba wygrałem. Poddasz się w następnym filmie, bo teraz się tłumaczysz i kłamiesz cały czas. Albo nagrywasz filmik, że się poddajesz, albo serio. Coś będzie trzeba zrobić. I oczywiście zgłaszam ten film za pedofilię i kończę. Dzięki.